A jutro jaka będzie pogoda?
Tikerota, jak avrio!
Υπέροχο!
Jaka?
Taka!
Taka pogoda to jest coś. Nie ma się o co spierać. Wielkie greckie wakacje tylko z Grekosem w ofercie First Deal.
Jola, ty chyba schudłaś. Bierzesz coś na odchudzanie?
Nie. Skąd?
Dobra, dobra. Ona bierze Hepaslimin.
Tak, ale Hepaslimin to tabletki na wątrobę. Zresztą bardzo skuteczne.
Na wątrobę, ale i na odchudzanie.
Och, to tylko efekt uboczny.
Uboczny, bo znikają boczki.
Hepaslimin przede wszystkim doskonale wspiera wątrobę.
To też zacznę go stosować.
A efekty uboczne?
Jestem w stanie je zaakceptować.
Hepaslimin w trosce o wątrobę i smukłą sylwetkę.
Bycie mamą. Niby zwykła rzecz, ale nie można się na to przygotować. Nie ma instrukcji obsługi. Są dobre rady, każdy je ma. Jednak wszystkiego musisz nauczyć się sama, a gdy potrzebny jest antybiotyk, wtedy przyda się sprawdzone wsparcie. Mamy i lekarze najczęściej polecają Dicoflor. Zawiera on najlepiej przebadany szczep bakterii L B G G. Podawany przy antybiotyku przywraca równowagę mikroflory jelitowej u dziecka. Dicoflor. Wspomagamy mamy.
Matka Natura i Hortex. Jak to się zaczęło?
To było przeznaczenie.
Nie, to były wczasy.
Pojechałyśmy razem, Mania Łania.
Łania Frania.
I Matka Natura.
A na plantacji był on.
Hortex. Połączyła ich miłość do owocu.